Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy wtorek, dwudziestego drugiego czerwca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus mówi do nas, abyśmy nie dawali psom tego, co święte, abyśmy nie rzucali swych pereł przed świnie. Innymi słowy, abyśmy nie z wszystkimi ludźmi dzielili się tym, co jest dla nas święte, bo może zdarzyć się, że po prostu tego nie docenią, co więcej, mogą nawet to wszystko wyśmiać, mogą wykorzystać przeciwko nam. Kochani, jest takie przysłowie, nie mów tego, co wiesz, ale wiedz to, co mówisz. Abyśmy wiedzieli o tym, że nie wszyscy ludzie są godni tego, aby usłyszeć to, co jest dla nas bardzo wartościowe. Ileż razy w twoim życiu zdarzyło się, że z wypiekami na twarzy próbowałeś komuś coś przekazać, coś dla ciebie świętego i ważnego i coś, co cię fascynowało. A okazuje się, że ktoś takim chłodnym wzrokiem patrzył na ciebie, no i, i po prostu wiedziałeś o tym, że zupełnie nie trafiasz. Szukasz drugiego takiego <laughs> szaleńca, który ciebie zrozumie. I czasem tak z chrześcijanami również bywa, że chrześcijanie, kiedy spotkają się z sobą, to nie mogą się po prostu nagadać o Panu Jezusie, o Jego chwale. Natomiast kiedy innym o tym powiesz, to wszyscy po prostu mogą to zignorować i stwierdzić, że jesteś chyba jakiś nawiedzony. Również dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi: wszystko, co byście chcieli, aby ludzie wam czynili, i wy im czyńcie. Innymi słowy, nie spodziewajmy się, że ktoś będzie obdarzał nas dobrem, jeżeli my na przykład na każdym kroku kogoś krytykujemy albo obdarzamy jakimś złem. Często zdarza się, że dobro wraca do nas jak echo. To jest tak jak taka bajka o pewnym psie, który wszedł do takiego pomieszczenia, gdzie było tysiąc luster. Miał wtedy taki pieski humor. Spojrzał, zobaczył tysiąc psów, które wyszczerzyły kły i patrzyły na niego tak jak on. Natomiast innym razem wszedł do tego samego pomieszczenia, zobaczył tysiąc psów, które merdają ogonkami i ucieszył się, ponieważ poczuł się wśród przyjaciół. I często, kochani, zdarza się, że to dobro, które wysyłamy, ono wraca do nas. A więc kiedy krzyczymy do kogoś: kocham cię, kocham cię, kocham cię, usłyszymy to samo. Kiedy kogoś powiemy: nienawidzę cię, to usłyszymy również to samo. Nienawidzę cię, nienawidzę cię, tak jak echo. I trzecia rzecz, którą dzisiaj Pan Jezus do nas mówi, to mówi, abyśmy przechodzili przez ciasną bramę. Nie przez tę szeroką bramę, przez którą łatwo się przechodzi, ale przez tę ciasną bramę. Słuchajcie, jeżeli chcemy coś w życiu osiągnąć, musi to nas kosztować. Jeżeli chcemy znać jakiś język obcy, musimy poświęcić swój czas na naukę. Jeżeli chcemy mieć jakieś efekty z pracy, to musimy rzeczywiście dołożyć starań. Musimy wcześniej rano wstawać, musimy wiele różnych rzeczy sobie odmawiać, żeby to osiągnąć. I Pan Jezus również mówi, droga do zbawienia jest drogą wąską.
I przejść mogą tylko ci, którzy potrafią pokonywać różne trudności. Ci, którzy odrzucają trudności, odrzucają swój krzyż, często gdzieś tam mogą utknąć w drodze i nie przejdą do tej drogi, nie przejdą do tego celu, który Pan Bóg nam dał. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo, abyście przez wszystkie ciasne bramy i furtki, którymi dzisiaj będziecie musieli przejść, żeby Pan Bóg was umacniał i błogosławił. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.